Słuchajcie, ojejku. A teraz wam powiem, co tu się w ogóle wydarzyło w nocy, no nie? Wiecie, różnych historii się nasłuchałem, przyjeżdżając tutaj do Indii, wyjeżdżając z Bombaju. Ci taksówkarze też mówili, żeby na dziko nie spać, bo niebezpiecznie, bo różni ludzie, bo pijani, bo to, bo tamto. No i wiecie, no nie można tracić czujności, bo nigdy, nigdy nic nie wiadomo. Szczerze mówiąc, było to tak, że podjechało auto, no i ja się przebudziłem, ja wiem, no parę minut zanim ono podjechało. Także widziałem, jak skręca i świeciło światłami, ale wjeżdżając tutaj, już światła tego auta, moi drodzy, zgasły.